Dzisiaj zaczynamy budowę kanapy do naszego campera. Kanapa będzie miała dwa zastosowania. Kanapę tutaj już kupiliśmy. Jest to kanapa za jedyne 200 zł, którą udało nam się zdobyć na Allegro. Natomiast no, stara kanapa do nowego auta raczej nie pasuje, prawda? Więc to wszystko usuniemy, wytapicerujemy na nowo, zostawiamy tylko i wyłącznie zagłówki i szkielet i pas. I do tego ta kanapa jest nam potrzebna. Sprawę bagażnika już mamy do paneli fotowoltaicznych praktycznie załatwioną, więc te panele będą na dachu. Natomiast mamy problem z całą elektrownią, z całą infrastrukturą, która się zmieści w środku. Nie możemy tego wszystkiego upchać do części bagażowej, no bo musimy gdzieś trzymać bagaże. Tam już mamy wodę, mamy ogrzewanie i mamy gaz. Dlatego musimy zbudować konstrukcję, szkielet pod naszym siedzeniem, pod naszą kanapą, gdzie będziemy upychać całą tą naszą elektrownię. Do tego są nam potrzebne już stalowe kątowniki. Dlaczego stalowe? No dlatego, że jeśli chcemy zalegalizować taką kanapę później, no to musimy ją bardzo solidnie pospawać, zrobić, powycinać i później zawieźć do legalizacji. Elementy stalowe do budowy mamy już pocięte, są ładnie ogradowane. Tu mamy wysokość naszego siedziska plus siedzisko, bo musimy dodać jeszcze 15 cm na naszą klimatyzację i rozbudowane webasto, które będzie nam w tym samochodzie taką podwójną jakby podłogą, jak w każdym kamperze, więc dlatego to jest takie wysokie. Tu mamy odpowiednią już długość, czyli długość w ten sposób na naszej konstrukcji. Na to dopiero przyjdzie fotel. Dlaczego stalowe i dlaczego grubościenne? No dlatego, żebyśmy mogli to siedzisko dobrze przymocować, prawda? I żeby spełniało wszelkie normy. Jak pytałem w Wojewódzkiej Stacji Kontroli Pojazdów, niekoniecznie musi to montować firma wyspecjalizowana. Wszystko zależy od osoby, która nam taki po prostu zestaw odbiera. I jeśli osoba stwierdzi, że to jest wszystko solidnie, mocno i dobrze przymocowane, więc wtedy możemy takie siedzisko zarejestrować. Tu nam zostały jeszcze 3 lagi na konstrukcję do siedziska, czyli zużyliśmy tylko i wyłącznie 4 profile zakupione z Castoramy dwumetrowe.
Fotel już mamy pospawany, mamy już zaminiowany. Następnie pomalujemy go jeszcze hammerite'em, żeby było bardziej zabezpieczone, ale przy okazji będzie na czarno, czyli będzie pasował do całej reszty. Powstała nam dosyć duża przestrzeń bagażowa, zobaczcie. O. I teraz tak, ja będę używał tej przestrzeni do montażu fotowoltaiki pod spodem całego systemu. Natomiast Wy, jeśli będziecie chcieli, możecie sobie zamontować w swoim kamperze na przykład szufladę lub schowek na różne rzeczy. Witam Was serdecznie. Dzisiaj kontynuujemy dalszą budowę naszego kampera. Zobaczcie, co tutaj mamy. Te trzy elementy, możecie uwierzyć lub nie, ale to jest bagażnik do naszego kampera, a tak naprawdę to może nie tyle bagażnik, jak platforma, na której będziemy montować panele fotowoltaiczne, może antenę satelitarną lub inne rzeczy, które będziemy tam używać. Platforma jest z drabiną, jest tak skonstruowana, że drabinę możemy schować do środka do tej platformy i ją wyciągnąć. Dlaczego taka duża? Dlatego, że na tą platformę będziemy montować także rolety, więc jest nam potrzebna właśnie taka konkretna platforma. A jak to będzie wyglądać, już niedługo Wam pokażemy. Czeka. No zobaczymy, czy się da to zmontować. Ponoć potrzeba dwie osoby do montażu tego bagażnika. Damy radę. No i sobie leci. A my składamy. No, powodzenia temu, kto chciałby złożyć ten bagażnik samodzielnie. Się nie da. My składamy we dwóch i mamy problemy. Producent twierdzi włoski, że robią to w 2 godziny. Marcin da radę zrobić w 2 godziny?
Nie ma szans.
<laughs> Nie ma szans. Też tak myślę. Mamy prawie już wszystko poskładane. Okna troszeczkę poomijane. Mała kolizja z przodu. Ale jeszcze została nam drabina. Także będziemy jeszcze walczyć z drabiną tutaj. No tak to wygląda. Ale ładny jest i pasuje.
Bagażnik mamy już zrobiony. Ładny. Ładnie opisany. Drabina już jest. Tutaj dobrze zamontowana. Okna pasują. Mamy tylko kolizję tam z przodu jedną, ale to się zrobi bez problemu. No i tak, tu będzie jeden panel, a tu będzie drugi panel. Także dwa panele powinny nam się tutaj zmieścić i powinno to wszystko funkcjonować jak należy. No, wentylację będziemy mieć od panela od dołu, drabinę do wejścia do mycia paneli też i powinno być dobrze. No. No i będzie do czego przykręcić roletę. Z tej strony jeszcze, o, pokażę, jak jest schowana drabina, na takiej gumie tutaj jest. Ale musimy wykombinować jeszcze mocowanie tej drabiny na dachu, bo producent nie przewidział. I umiejscowienie tej drabiny tutaj. No bo tutaj też mamy problem, kolizję. To, co wyprodukowali, to troszeczkę się za bardzo nie nadaje do tego. Natomiast reszta jest ok. Nawet bardzo ok. Kolega mnie pytał, dlaczego używamy zbrojone węże do sprężonego powietrza do wody. No dlatego, że są lepsze, bo te normalne węże, które są do wody kamperowe, a nie dość, że są droższe, to jeszcze nie mają zbrojenia. Łukasz, nie mają zbrojenia, nie? Te kamperowe, nie? Do wody.
Mają, ale są twardsze.
Twardsze, tak. No i złączki wszystko znacznie droższe, znacznie droższe. Natomiast tutaj możemy wszystko elegancko połączyć na zwykłe złączki. Wszystko docieplimy oczywiście pianką docieplającą taką w rurze, czyli tak jak robimy centralne ogrzewanie i to będzie nam funkcjonowało, prawda? Tak jak należy. Dlatego dajemy te węże. Te węże są lepsze, tańsze i mają większą średnicę, z tego co widzę. Jeśli chodzi o naszą łazienkę, to tak jak wcześniej pokazywałem, mamy już tutaj baterię zrobioną i mamy umywalkę z porcelany. Dlaczego? Dlatego, że akurat idealnie tu pasuje. Tu jeszcze będzie zrobione na zabudowa na te przewody, żeby nam te przewody tutaj nie wisiały. No i filtr spustowy od brodzika, żeby łatwiej było spuszczać, a nie kamperowy taki jak ma być w kamperach, tylko całkiem inny od brodzika, żeby łatwiej można było tutaj go oczyścić. No oczywiście jeszcze będziemy tutaj dawali lustro, inne sprawy. Okienko już mamy tutaj założone, jeszcze moskitiera i będzie wszystko jak należy. O. A, instalacja, no tak właśnie. No tu już mamy wyłączniki też takie małe, żeby ponoć w oczy nie waliło. No i wszystko już jest wzmocnione kątownikiem, tak samo jak tutaj te drzwi. I do tego pójdzie, już tylko pójdą drzwiczki. O, to jest profil pana Henia. Takie profile do mebli przywiozłem. O. I takie będziemy chcieli też montować. Półokrągły, pięknie się świeci. Aluminium polerowane. Ładnie to wygląda. Natomiast w oryginale profil kamperowy do mebli wygląda tak. I z przodu mamy półokrągłe szafki. Z jednej strony na płytę, a z drugiej strony mamy tutaj na nasze drzwiczki. Tak to mniej więcej wygląda. Dla tych pokazywałem ten syfon i tu mamy syfon kamperowy. Zobaczcie, jak wyglądał syfon, jak pokazywałem w łazience, a tutaj mamy syfon kamperowy. No taki troszeczkę tandetny. Jego montować nie będziemy. Ciekawy temat spustu wody w kamperze. To jest taki wąż, który nie jest wężem kamperowym. Jest bardzo mocno zbrojony, z gładkim tworzywem i to tworzywo ma to do siebie, że w momencie nawet kiedy tu natniemy i pociągniemy to tworzywo, to tworzywo nie chce się rwać. Jest bardzo takie wytrzymałe, bardzo oporne na zniszczenie, mimo to, że jest dosyć elastyczne. Mniejsza troszeczkę średnica, ale produkt znacznie, znacznie lepszy. A teraz zobaczcie produkt kamperowy, typowy do campera. Jeśli go przytrzymamy, to sobie przytrzymam kolanem i go pociągniemy, popatrzcie, co się dzieje. Niszczy się. Drgania powodują, tak tu kolega mówi, że bardzo często, gęsto te węże oryginalne, kamperowe po prostu pękają i nam przeciekają. A później mamy co? No, gnój w kamperze. Stąd się to bierze. Dlatego my węża kamperowego nie używamy.
Michał, pytałeś, jak zbiornik pod samochodem naszym. Już jest. Zobacz. Tu jakoś się spróbuję wygiąć. O, mamy profil stalowy. Zamalowany tutaj chlorokauczukiem porządnie. Zbiornik już nam pod autem tutaj wisi. Spróbuję jakoś rękę wygiąć, bo mi to tak jakoś niewygodnie. O, wszystko elegancko. Ten profil, który tutaj widać, jest ze stali nierdzewnej. Solidnie zrobiony. Przykręcony. Tak samo tu. Zbiornik dedykowany do Ducato. No i co nam zostało? Zostały nam przewody tutaj. O, niewygodnie, żeby to podpiąć. Prawda? No i tutaj odpływ. Ten odpływ musimy zrobić, gdzieś wykombinować go w tym miejscu, żebyśmy mogli mieć dostęp do po prostu spustu tej wody. Miejsca mało, ale postaramy się to jakoś ogarnąć. W wodach, Michał, światłowód możemy uciąć w każdym miejscu, tak jak mówiłem. O, tak mniej więcej on wygląda, cieniutki. Natomiast on ma taką strukturę w środku, jest powlekany i dlatego jedna dioda z tej strony o dużej mocy powoduje to, że on jest równomiernie oświetlony na całej swojej długości. Taka powłoka. Jeśli chodzi o nasze dodatkowe oświetlenie w kamperze, to będziemy stosować tutaj światłowody. Światłowód to jest taki bardzo cieniutka żyłeczka, zwróćcie uwagę, o tutaj, z taką folią, która ma 1,6 mm, którą można wcisnąć w każdą szczelinkę. Jest on troszeczkę lepszy od diod w porze wieczorowej, ponieważ on powoduje to, że widzimy taką fajną poświatę. Nie jest całkowicie ciemno, natomiast no, nie razi tak jak diody. Kupiłem z najlepszej firmy, jaką mogłem znaleźć na rynku, która oferuje właśnie takie światłowody. Mamy światłowody po 5 metrów. Natomiast niekoniecznie muszę korzystać z 5-metrowego światłowodu. Dlaczego? Dlatego, że ten światłowód mogę uciąć w każdym momencie, prawda, i go skrócić na żądaną długość. Tu jak widzicie ma taką zatyczkę tylko na końcu. Ucinam, wkładam zatyczkę i po sprawie. Do tych światłowodów i tak jak mówiłem wcześniej, przewodów, które są z linki, używamy takich właśnie końcówek, ponieważ no, te końcówki powinny być używane, ponieważ lepiej się skręca. Linka gdzieś tam przy skręcaniu nam ucieka, rozjeżdża się, a tutaj w tych końcóweczkach ładnie nam siedzi w środku. I teraz tak, będziemy montować także tam, gdzie mamy puszki, gdzie widzieliście na filmie, że są puszki, będziemy montować magnesy neodymowe na elementy takie, żeby można było ściągnąć i w razie czego podłączyć coś do puszki lub tam naprawić, gdybyśmy mieli jaką kiedykolwiek awarię. Czyli nie zabudowujemy tych puszek w ścianach na stałe, tylko na zasadzie magnesów neodymowych robimy zaślepki. O, ten światłowód będzie montowany w taki sposób tutaj, czyli zlikwiduje nam szczeliny, które tutaj mamy, prawda? I stworzy nam fajny klimat w samochodzie. Niebieski, niebieski dlatego, że UV odstrasza komary, a my się szykujemy na Włochy, na ciepłe kraje, więc komary muszą być odstraszone. Jeśli chodzi o sufit, to sufit już mamy w całości praktycznie. I tu takie dziwne listwy są na LEDy, troszeczkę inne jak zawsze, bo te listwy nam zachodzą na ten sufit z jednej strony, z drugiej strony. Tu będzie LEDa, prawda? Ale listwa trzyma nam od razu naszą podbitkę. Tak to widać. To jest tylko na próbę wkręcone. No, tu już mamy szablon na naszą kanapę, którą właśnie tapicerujemy. No trochę nam zejdzie, zanim ją skończymy. No i ona będzie tutaj stała i tu będziemy mieć całą elektrownię. Natomiast z tej strony zrobimy jeszcze schowek na takie dłuższe rzeczy do 80 cm, jakieś maty, parasol czy inne rzeczy. No i teraz tak, zaczynamy meble, czyli lodóweczkę już prawie zabudowujemy. Tutaj mamy już praktycznie szafę z tej strony, czyli szafa będzie tutaj już taka na 2 metry do góry, ale tutaj jeszcze będziemy robić jedną półkę i na dole będziemy robić też półkę z takim schodkiem i wycięciem. Prawdopodobnie zastosujemy rolety tutaj, żeby można było otwierać bez drzwiczek, no bo zajmują mniej miejsca i w szafie prawdopodobnie też zrobimy rolety. Tak to mniej więcej już tutaj wygląda. Szykujemy już pod łóżko, czyli tu już mamy na tej naszej płycie zrobione mocowanie. To jest twarde. Z jednej strony sklejeczkę już mamy i będziemy później zabudowywać część sypialnianą i część bagażową. No tu już mamy łazieneczkę zrobioną. O tak może pokażemy. I tu już część zabudowujemy też. Mamy już to wszystko podłączone tutaj.
Wylewki i ta część jest tu zabudowana. Także idziemy cały czas do przodu. Lodóweczka. Proszę bardzo. No, część sypialna, przepraszam, już nam się robi. Jeszcze tylko łóżko i zabudowa tutaj. Ale to mi się podoba. Zobaczcie, jaki ładny filc. O, i gniazdka już są. A tu w tym miejscu będziemy montować prysznic zewnętrzny. W środku, dlaczego w środku? Dlatego, żeby nam nie zamarzł w zimie. Na dzisiaj to tyle, jeśli chodzi o budowę naszego campera, ale chciałbym Was zachęcić do oglądania następnego odcinka. W następnym odcinku będzie już fotowoltaika. Pokażemy, w jaki sposób to budujemy i montujemy i jakich materiałów używamy. Uwaga, materiały będą nietypowe do budowy właśnie naszej fotowoltaiki w naszym kamperze, ale dla zachęty pokażę Wam kilka zdjęć, jak to już wygląda. Czyli zapraszam i do usłyszenia i do zobaczenia.